Przynajmniej ja mam takie odczucie, Państwo możecie mieć inne. Stan zieleni oraz czystości w mieście. Wyłoniliśmy wykonawcę prac porządkowych na terenach zrewitalizowanych. To już to, o czym Państwu wspominałem. Dostawiliśmy 20 koszy ulicznych, bo tyle mieliśmy. Żeby dostawić więcej, musimy po prostu je kupić. Dostawiliśmy 4 sanitariaty to i to i do końca października w 4 parkach miejskich. No oczywiście do końca października, ponieważ one nie są przystosowane do tego, żeby tam stały w momencie, kiedy pojawi się temperatura poniżej zera. I oczywiście jest to Park Niepodległości przy ulicy 11 listopada, Park imienia Fryderyka Piotra Wilhelma Millera przy Willi Millera, Park imienia Marii Stypułkowskiej-Chojeckiej, pseudonim Kama przy ulicy Stanisława Kostki, Róg Kostki ulicy Hallera, Park sportowo-rekreacyjny przy ulicy Sowińskiego. Serwis tych kabin odbywa się 2 razy w tygodniu. Nie słyszałem do tej pory, żeby ktoś zgłaszał w urzędzie problem związany z czystością w tych miejscach, a wydaje mi się, że wielu naszym mieszkańcom ułatwił spacerowanie po naszym mieście. I w przyszłym roku planujemy oczywiście je wystawić od kwietnia do października. W miesiącu lipcu został wymieniony piasek w piaskownicach oraz strefach upadku w miejskich placach zabaw. Podjęliśmy umowę na jednorazowe mechaniczne, przepraszam, podpisaliśmy umowę na jednorazowe mechaniczne zamiatanie ulic na terenie Piastowa, w tym zamiatanie powierzchni przykrawężnikowych. I tutaj odbieraliśmy bardzo dużo sygnałów, że jest za duży kurz, że jest za duży hałas. Z drugiej strony, kiedy przyszedł do nas wykonawca i powiedział, że przejechał myjką na mokro i tak naprawdę nic się nie zmieniło. No świadczy to o tym, że po prostu nie było to zbyt często wykonywane w poprzednich latach i firma musiała użyć bardziej radykalnych metod, żeby sobie z tym poradzić, za co przepraszam Państwa, ale oczywiście to nie były też wszystkie ulice, ponieważ nas na to nie stać, żeby to były wszystkie ulice, ale staramy się tam, gdzie możemy wpływać na to, żeby nasze miasto naprawdę było czystsze. Tu jest jeszcze masa rzeczy do poprawy, ale od czegoś trzeba zacząć.
Tak, dobrze, super.
Oddajemy hołd człowiekowi, który całym swoim życiem zapisał się w kartach historii Ursusa. Miałem zaszczyt pracować z Henrykiem, kiedy sprawowałem funkcję burmistrza w latach 2006-2010. Rozpoczynałem wtedy pracę w samorządzie dzielnicy i jako młody samorządowiec wiele się od niego nauczyłem. Henryk Linowski był osobą o niezłomnym charakterze, odwadze i wielkim sercu. Jako młody chłopak walczył z reżimem komunistycznym w szeregach podziemia, za co zapłacił wieloletnim więzieniem. Pomimo tych trudnych doświadczeń nie zrezygnował z pracy dla Polski. To tutaj w Ursusie znalazł swoje miejsce. Był pierwszym burmistrzem Ursusa po jego usamodzielnieniu się w 1993 roku i współtworzył nową strukturę samorządową. Z wielkim zainteresowaniem obserwowałem, jak tworzyły się kolejne jednostki nowo powstającej dzielnicy.
Szczególnie młode pokolenie będzie wychowywane bez, ale zapomniano, że Bóg wcale nie ma obowiązku stosować się do niczyich uchwał. Dzisiaj potrzeba nam odważnego upominania się dla narodu o prawo do Boga, do miłości, do wolności sumień, do kultury i dziedzictwa rodzimego.
Ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.